Witam. Chciałem wam pokazać wydech Akrapa, chińską kopię. Jest idealną kopią Akrapowicza, jeśli ktoś miał styczność z Akrapem. No powłoka się różni, bo to raczej nie jest karbon, przynajmniej tak mi się wydaje. To jest jakaś folia żaroodporna prawdopodobnie. Ale daje radę, jak widziałem na filmikach, ludzie mają po kilka miesięcy te wydechy, nawet tam ktoś pisał, że 2 lata i dają radę. Dźwięk jest identyczny do Akrapowicza. No i wygląda tak. No. DB Killer jest. Można sobie go wyjąć, będzie pełny przelot. Druga strona tak wygląda. Dodaję jeszcze złączkę. Redukcję taką z 35 chyba na 51. Obejmę. Obejmę i takiego stickera, naklejkę żaroodporną również. Postaram się to zamontować w którymś z motocykli moich, albo w R6 2007 rok, albo w R6 2014 końcówka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i dźwięczało. Dzięki.